Trzydniowe Święto Miasta Tarnowa to idealna okazja do tego, żeby wszyscy mieszkańcy wyszli w przestrzeń publiczną miasta i znaleźli coś dla siebie. Zderzenia z założenia to taka, takie wydarzenie, gdzie zderzamy artystów, amatorów z profesjonalistami, różne dziedziny kultury, bo teatr z muzyką, muzykę z tańcem, muzyków zawodowych z muzykami amatorskimi. I w Podczas tego trzydniowego święta na pewno nie zabraknie koncertów, będzie wyjątkowy pokaz z teatru K T O, Drom ścieżkami Romów, będzie Jarmark Galicyjski, do którego już mieszkańców zdążyliśmy przyzwyczaić od kilku lat, będzie parada berneńczyków, będą zawody spo-, sportowe, znakomita dwudniowa impreza dla tych wszystkich, którzy zajmują się czy kochają latać albo kochają modele latające, bo będzie taki piknik i za-, zawody modeli latających. To, co jest bardzo ważne z działań kulturalnych, to nagrody miasta Tarnowa w dziedzinie kultury i przyznane zostaną nagrody w kategoriach takich jak twórczość artystyczna, upowszechnianie kultury, nadzieja roku, mecenas kultury i ta bardzo ważna nadzie-, nagroda za całokształt działań w dziedzinie twórczości artystycznej i upowszechniania kultury. Ale będą też rozdane w-, i wręczone stypendia artystyczne dla tych wszystkich tarnowskich artystów, którzy mają pomysł, a miasto będzie chciało ich wesprzeć pieniędzmi publicznymi na realizację tych działań artystycznych. Również uhonorowani zosta-, zostaną nauczyciele i wręczone zostaną tytuły Nauczyciel z kulturą. To z kolei dla tych nauczycieli, którzy w sposób szczególny dbają o to najmłodsze pokolenie tarnowian i chcą, aby rozwijali się, ci najmłodsi rozwijali się również artystycznie i, i zakres tych działań wykracza zdecydowanie poza ten, te obowiązki szkolne.
Mieliśmy być już w zeszłym roku pierwszy raz, natomiast sprawy osobiste nie pozwoliły nam. Natomiast w tym roku za cel wzięliśmy, że musimy tutaj być, tym bardziej, że po zdjęciach widzieliśmy, że naprawdę świetna inicjatywa, świetna impreza i że naprawdę trzeba tutaj być.
Idealna dla dzieci, bardzo łagodna, ale jak widać nie tylko dla dzieci, również dla małp jest idealna. Także my dzisiaj co prawda bez kostiumów, nie, nie, nie przebrani w bawarskie stroje, ale postaraliśmy się i przynajmniej na, e, Chico jest tutaj przebrany za Bawarczyka.
W jarmarku mogą wziąć udział e, głównie rękodzielnicy, e, którzy samodzielnie wykonują swoje wyroby. E, no, najczęściej jest to ręcznie wykonywana biżuteria, różnego rodzaju maskotki, wyroby z drewna, również wyroby z kamieni szlachetnych, ze srebra. Wiele, wiele ciekawych, naprawdę oryginalnych rzeczy. Jarmark jest również otwarty dla producentów żywności, takiej lokalnej, regionalnej, często też ekologicznej, certyfikowanej również, bo mamy też oscypkę, oscypka podhalańskiego, ale są to alkohole, w tym nasza znana tarninówka, nalewka z, z tarniny, wina węgierskie, chleby, chleb wiejski, zioła i wiele innych.
To już siódma edycja Małopolskich Dni Osób Niepełnosprawnych. Odbywa się na terenie Tarnowa, ale również i są uczestnicy całego subregionu tarnowskiego, co bardzo ważne, ponieważ osoby niepełnosprawne z miasta Tarnowa, jak i również subregionu integrują się z osobami pełnosprawnymi, bo na tym bardzo nam zależało, aby integrować wszystkich w ramach normalnej, takiej wspólnej zabawy. Ale to nie tylko piknik, nie tylko różne imprezy, ale również dni otwarte we wszystkich jednostkach, placówkach, jak również informacje dotyczące, z czego osoby mogą skorzystać. Oczywiście najważniejszą rzeczą jest Słoneczne Wzgórze, Z A S Centrum Rehabilitacji Społecznej i opieka dla osób zależnych, Bezpieczna Przystań. Nowa oferta w tym roku dla osób z niepełnosprawnością wszelaką, jak również dla osób zależnych.